Dzisiaj kolejny odcinek Seba Skandalisty, ale dzisiaj tak naprawdę w prasie to są. Po pierwsze powiem wam, że lecę tanimi liniami, o czym za chwilę, ale ja lecę tanimi liniami, natomiast pan Sakiewicz z T V Republika raczej tanimi liniami nie lata, z tego względu, że jak ktoś dostaje dziewięć milionów z Polskiej Fundacji Narodowej dosłownie za nic, to stać go praktycznie na wszystko. Następnym tematem będzie Marianna Schreiber, która tak naprawdę pokazuje brak stabilności emocjonalnej, mentalnej i życiowej, bo raz walczy z freak fightami, później walczy we freak fightach, a teraz na końcu walczy o freak fighty. Obiecałem wam dawno temu szczerą prawdę nie tylko o tym, co wyrabia PiS, ale także o tym, co robi koalicja piętnastego października. Nie mówi, mówiłem wam jasno i czytelnie o panu Ciążyńskim, który został zdymisjonowany za pięćset złotych wydane na kartę. I teraz wam powiem o działaczach P S L-u, którzy opanowali nie tylko spółki rolnicze, nie tylko fundacje rolnicze, ale także spółki Skarbu Państwa, z którymi nie mają nic wspólnego. Ale także zaczniemy dzisiaj od Zbigniewa Ziobry, który pokona pewien rekord, którego żadnemu posłowi i wiceministrowi w Polsce się jeszcze nie udało.
Ja, kiedy, kiedy zostałam samotną matką z dnia na dzień, gdyby nie te freak fighty, nie miałabym za co żyć. I
Cześć Wam. Dzisiaj zacznę od bardzo szybkiej przerywaty, bo za chwilę kończy się mój czas na lotnisku. Zdobyliśmy stu subskrybentów na moim nowym kanale na Instagramie, za co bardzo Wam dziękuję. Tutaj macie link do tego kanału i moje pytanie. Co byście chcieli, żebym dla Was zrobił, bo obiecałem, że coś zrobię. Piszcie mi w komentarzu ten komentarz, który będzie miał najwięcej lajków, może zostanie przeze mnie zrealizowany. A teraz Zbigniew ZIOBRO, który powinien zająć się tym, żeby pojawić się na komisji śledczej. Posłom z nieistniejącej już komisji do spraw Pegasusa, zwłaszcza tym, którzy najgłośniej krzyczą, że konstytucja jest najważniejsza, przypominam jej artykuł sto dziewięćdziesiąty. Orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego mając, mają moc powszechnie obowiązującą i są ostateczne. Każdemu z tych posłów wystarczy też wyrok Trybunału Konstytucyjnego wydany dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wynika z niego, że uchwała o powołaniu ich komisji była sprzeczna z ustawą zasadniczą, dlatego Trybunał Konstytucyjny usunął komisję z obiegu prawnego. Ja powiem tylko tyle. Wyroki Trybunału Konstytucyjnego mają moc prawną wtedy, kiedy są obwieszczone, wydrukowane, ogłoszone. Sam pan doskonale wie, że PiS nie ogłaszał wyroków, tych, których nie chciał, więc jeżeli nie ma tego wyroku, co by pan nie robił, panie Zbigniewie? Czy pan go wyśle? Czy pan go, nie wiem, opublikuje w Wyborczej? Czy pan go, nie wiem, wytapetuje na, na ścianie N B P? To to nic nie zmieni. Wyrok nie jest wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, dopóki nie zostanie opublikowany. A się okazuje po tym wszystkim, że pan to jest wielkim miękiszonem i fajfusem, który nie potrafi jak mężczyzna przyjść i pokazać, że potrafi coś powiedzieć. Czas się skończył. Jeżeli nie chce pan przyjść dobrowolnie, przyjedzie pan doprowadzony przez policję, stwierdził poseł Tomasz Trela.
Wszyscy są równi wobec prawa, panie Zbigniewie Ziobro. Zbigniew Ziobro musi liczyć się z konsekwencjami swoich czynów, powiedziała przewodnicząca Komisji Śledczej Magdalena Sroka. Okej, prawda jest taka, że pisowcy boją się tej komisji, boją się tego, co tam się zadzieje, co oni powiedzą, czego będzie ona dotyczyła. Pisowcy boją się tego, że Ziobro może naprawdę zacząć sypać, a sam Ziobro boi się tego, że nie będzie mógł już kłamać i będzie musiał mówić prawdę, bo komisja ma papiery ze służb, a także z innych instytucji i papierom, które podpisywał może, które sam próbował wykonać. Nie jest w stanie zaprzeczyć. Co ciekawe, ostatnim głosowaniem w poniedziałek komisja bez głosu sprzeciwu podjęła decyzję o tym, że będzie przymuszała Zbigniewa Ziobrę, nawet nie przymuszała, że go zatrzyma, aresztuje i doprowadzi na kolejne posiedzenie komisji, co spowoduje, że Zbigniew Ziobro będzie pierwszym wice, pierwszym ministrem, byłym ministrem, pierwszym działającym i pracującym posłem, który zostanie zatrzymany i doprowadzony przed komisję, bo, uczy, bo uporczywie cztery razy się przed nią nie stawił, mimo że był skutecznie przed nią wezwany. A teraz opowiem wam o P S L-u, który jak PiS opanował kilka instytucji, których opanować nie powinien i jak PiS zaczyna działać, mimo że obiecał już pisowskich naleciałości na swojej partii nie będzie miał. No i skoro już jesteśmy na lotnisku, to trzeba powiedzieć, że za chwilę wylatując będę musiał zmienić sieć. I zmienię sieć tak naprawdę na, tym razem już na koreańską, a pomaga mi w tym nic innego jak Air Aero. Tu macie link do aplikacji, z którą ja zawsze podróżuję i mam w tym wypadku za niecałe trzydzieści dolarów mam nielimitowany internet w Korei. Ludzie kupują karty SIM na lotnisku, a ja właśnie jeszcze nie wyleciawszy z Bali kupiłem sobie kartę do Korei. Jak tylko tam wyląduję za naście godzin, będę miał już pełen internet. Materiał od P S L-u, jak i o panu Sakiewiczu, nagram z samolotu, więc zapinajcie pasy, bo zaczynamy grubą akcję, w której P S L moim zdaniem trochę przegina. Znajoma ministra Dariusza Klimczaka z P S L, dwudziestodziewięcioletni brat wiceministra Konrad Wojnarowski, syn wiceszefa ludowców Andrzej Grzyb, Andrzeja Grzyba, czy podwładna marszałka Adama Struzika, mazowieckiego barona z tej samej partii. Oni wszyscy znaleźli dobre posady w tej samej spółce Skarbu Państwa. Polskie Stronnictwo Ludowe przeprowadziło desant swoich ludzi, pomijając całkowicie konkursowe procedury. Wynika z ustaleń Onetu. Kto z Was był w Mielnie ostatnio? A może w Jastarni, albo w Zakopanem, a może po prostu w Karpaczu? Ja byłem w Karpaczu i w Zakopanem ostatnio, ale nie wiedziałem, że w tych miastach nie kto inny jak spółka P K P, tak, dokładnie spółka P K P ma swój podmiot zależny, C S Natura Tour. I tenże C S, i tenże podmiot C S Natura Tour właśnie zmienił nie tylko swoje zarządy, ale także zmienił swoje rady nadzorcze. I wszyscy ci, o których przed chwilą wam powiedziałem, znaleźli miękkie krzesełka albo miękkie łóżeczka w tejże instytucji. Żadne z nich tak naprawdę nie ma doświadczenia ani w turystyce, ani w zarządzaniu zespołami ludzkimi, ale mają za to jedną cechę, której na przykład ja nie mam. Są z P S L-u, który ma w dupie to, co obiecywał Hołownia z trzecią drogą, no może nie z trzecią drogą, ale z Polską dwadzieścia pięćdziesiąt, że nie będzie kolesiostwa, znajomości i tego, że zawsze braciszka, kuzyna albo miłą, przemiłą panią sekretarkę gdzieś się wciśnie. Patologią w polityce nie jest, proszę Państwa, tylko to, że minister Ciążyński zatankował za pięćset złotych limuzynę, którą następnie pojechał na wakacje. To jest patologia, której trzeba się wystrzegać, bo z takiej niby pierdoły za pięćset złotych może naprawdę się zrobić kiedyś duży problem. Ale patologią jest też to, że wstawiamy na stanowiska ludzi, którzy nie mają do tego kompetencji. I ja rozumiem, nieważne, czy to jest PiS, czy to jest P S L, czy to jest Koalicja Obywatelska, czy Lewica, każdy chce wsadzić do spółki Skarbu Państwa albo do innej instytucji swojego znajomego. I powiem wam ciekawostkę, ja to pochwalam, tylko jest jeden warunek. Ten znajomy musi mieć kurna kwalifikacje do tego, żeby zasiadać w takiej spółce, bo w każdym innym przypadku będzie to nic innego jak tanie populistyczne pieprzenie głupot, a za plecami robienie swojego. I wiecie co? Żeby nie było, że tak gadam na ten P S L i tak dalej. Panie ministrze, jeden czy drugi, możecie sprawdzić. Dostałem ciekawą propozycję pracy w ciekawej spółce, na której działalności ni cholery ja się nie znam. Ja dwadzieścia lat pracowałem w bankowości. Jeżeli dostałbym ofertę, nie wiem, w banku, w ubezpieczalni, w funduszu inwestycyjnym albo w spółce, która zarządza kapitałami, jasne, od ręki bym podjął decyzję, bo w ciągu, bo w każdej chwili jestem w stanie obronić swoją osobę, idąc do takiej spółki. Ale powiedzmy, że to była spółka z zakresu, nie wiem, badań, rozwoju. No ni cholery się na tym nie znam, ludzie. To co ja pójdę tam pracować, to na eksponowane stanowisko, jak pierwszy lepszy dziennikarzyna zada mi pytanie, no dobra, nie będę mówił jakie, bo zaraz wyjdzie jaka to spółka, ale zada mi pytanie branżowe i ja naprawdę nie będę wiedział, o co tam chodzi, więc nie chcę robić z siebie idioty albo ukrywać się przez trzy miesiące i zabrać i zbierać sobie pensję przez trzy miesiące, a później po prostu podać się do dymisji, bo jestem, no, niewykwalifikowany w tym zakresie. Tak powinni zachowywać się dobrzy, rzetelni i normalnie myślący ludzie, którzy nie idą do polityki po to, żeby czepać kasę jak Morawiecki i inni, tylko idą po to, żeby zmieniać Polskę. Co ciekawe, siedzę teraz w samolocie i na pewno w takim samolocie nie siedziałby pan Sakiewicz. Siedziałby na pewno w biznes klasie, nie jadłby takiego badziewiarskiego jedzenia, jakie ja jem, bo pan Sakiewicz dostał z Fundacji Narodowej, słuchajcie, ponad dziewięć milionów złotych, którymi właśnie teraz się zajmiemy.
Na początku dwa tysiące osiemnastego roku, zaraz po pojawieniu się oznak kryzysu, podjąłem działania na rzecz odbudowania dobrych relacji polsko-izraelskich. Skontaktowałem się ze znanym politykiem izraelskim działającym na rzecz poprawy stosunków polsko-żydowskich. Mówił Sakiewicz, który chciał obronić swoją postawę albo swoją decyzję, że ciągnął trzysta, a nawet sześćset tysięcy miesięcznie z fundacji, z Polskiej Fundacji Narodowej. Ciągnął tą kasę za nic dosłownie i teraz sobie wymyślił, że on brał udział w czym? W, o, tam jest, słuchajcie, że on brał udział w niczym innym jak ratowaniu stosunków polsko-izraelskich. Sakiewicz, który zaprosił do swojego studia Jana Pietrzaka, który był no, no bardziej antysemicki to już się nie da. Sakiewicz, który toleruje wszystkie przejawy rasizmu, nacjonalizmu, antysemityzmu, wszystkiego. Sakiewicz mówi, że walczył o związki, o relacje polsko-izraelskie. No debil do kwadratu, czy po prostu facet nie wie, jak się bronić z tego, że wziął dziewięć baniek za nic? Ja tylko przypomnę, że pan Pietrzak kiedyś na antenie T V Republika, z czego Sakiewicz się nie wycofał, nie przeprosił ani nic nie zrobił, powiedział takie mądre słowa. Mamy dużo baraków zbudowanych przez Niemców i tam będziemy tych imigrantów, dalej nie będę czytał, bo nie ma sensu. Słuchajcie, Republika, Sakiewicz, Pietrzak to jest jedna bardzo, ale to bardzo skrajna, na pewno nie propolska opcja. Nie tylko wypowiedzi zapraszanych gości na antenie T V Republika stanowią o tym, że Sakiewicz i cała ta banda to są kłamcy i antysemici. Tam także można znaleźć ciekawe wpisy na tych, na ich mediach społecznościowych. Jedna z grafik, która ewidentnie nabija się z obozu koncentracyjnego, na którym widnieje napis Arbeit macht frei. Republika poza-, pokazała grafikę, na której widnieje napis Reparasz-, Reparation macht frei, który jest ewidentnym, który jest ewidentną alegorią do tego, że Sakiewicz chce reparacji wojennych dalej od Niemców i pokazuje swój debilizm, bo naśmiewa się z tragedii ponad sześciu milionów zamordowanych w obozach koncentracyjnych Żydów. No, może ludzi, tam Żydów też było ładnych parę milionów. Ale o co chodzi tak naprawdę z tą Polską Fundacją Narodową? No cóż, kiedy Sakiewicz otworzył swoją telewizję i zaczęło się tam cienko wszędzie, no powiedzmy, że nie szło mu najlepiej w tej Republice i w tych mediach, postanowił zgłosić się, Pols-, do, zgłosić się do Polskiej Fundacji Narodowej, która była zasilana przez Orleny, K G H M i inne spółki Skarbu Państwa milionami złotych rocznie, po to, żeby te miliony na siebie albo na rzekome działania propolskie wyciągnąć. Kontrakt, który teraz widzicie na ekranie, wyraźnie mówi, przez pierwsze trzy miesiące Sakiewicz dostawał za nic nie robienie sześćset tysięcy złotych. Później co miesiąc po trzysta tysięcy złotych, tylko dlatego, żeby miał pieniądze na szczucie, dzielenie Polaków, a także pokazywanie nienawiści do wszystkich innych, którzy nie są z PiSu. Dzisiaj audyt, który został przeprowadzony w Polskiej Fundacji Narodowej, pokazuje wyraźnie niegospodarność, nierzetelność, szastanie kasą na prawo i lewo. To są przydomki, którymi Fundacja Narodowa się kierowała, a wszyscy w PiSie i dookoła wiedzieli, że hajs trzeba wyciągać. Ja mam tylko nadzieję, mam nadzieję, że wy też tak myślicie, że pieniądze zostaną Sakiewiczowi odebrane, a jeżeli nie będzie z czego, to komornik powinien zlicytować to, co tam zostało, bo jeżeli jest coś nierzetelnego, niezasadnego i, marna, i marnotrawiącego pieniądze, to prawo powinno działać tak, że naród odzyska to, co jego. Co ciekawe, pan Sakiewicz w wielu raportach finansowych sam przyznaje się do tego, że czerpał pieniądze od spółek Skarbu Państwa. W sprawozdaniu z działalności spółki za rok, za, za kilka kolejnych lat Sakiewicz pisał, że dalszy wzrost przychodów od sponsorów oraz nowo zawartych kontraktów sponsorskich, między innymi P K O, K G H M, P G Z, Energa, Poczta Polska, Poczta Polska, która miała setki milionów straty, dawała pieniądze Sakiewiczowi, masakra. Orlen, mówiłem już, P Z U, Grupa Ministerstwo Obrony, Ministerstwo Ochrony Środków, Ministerstwo Rolnictwa, Ministerstwo Obrony Narodowej, Lasy Państwowe, wszystkie instytucje dawały Sakiewiczowi pieniądze tylko po to, żeby on mógł szczuć na wolnych Polaków, którzy i tak piętnastego października pokazali im środkowy palec. Jak pokazuje historia, prędzej czy później pan Sakiewicz może być zmuszony do tego, żeby oddać te pieniądze. Ja osobiście mam nadzieję, że zostanie do tego zmuszony. Jeżeli myślisz inaczej, napisz mi to w komentarzu zaraz po tym, jak zasubskrybujesz i polajkujesz ten dziwny, bo z podróży film. Ja tylko jak widzę Sakiewicza, to się cieszę, że on nie jest kobietą, bo on by, by mógł być w ciąży. Pamiętacie Mariannę Schreiber? Kolejny materiał pokażę wam kobietę, bardzo labilną intelektualnie i emocjonalnie. Kobietę, która jeszcze kilkanaście miesięcy temu walczyła z freak fightami, teraz walczy we freak fightach, a za chwilę będzie walczyła o freak fighty. Kobieta, która mówi, że mąż, pan Schreiber, były minister pisowski, wywalił ją prawie z domu, zostawiając bez grosza, bez grosza do życia. Dzisiaj jest największym obrońcą patologii freak fightowej.
Ja, kiedy, kiedy zostałam samotną matką z dnia na dzień, gdyby nie te freak fighty, nie miałabym za co żyć. I
Szanowna pani Marianna Schreiber, według danych G U S Narodowego Spisu Powszechnego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Polsce jest około jeden przecinek dziewięć miliona samotnych matek wychowujących dzieci. Walczą codziennie, po cichu, większość bez silikonu. Z szacunku do nich proszę milczeć. Pamiętam, jak kilkanaście miesięcy temu Marianna Schreiber rejtanem stawała przed jedną z gal freak fightowych, mówiąc, że jest to patologia, że pijaki tam się biją, że ktoś umrze i tak dalej, i tak dalej. Nie minęło kilka miesięcy, a Marianna Schreiber staje się, w cudzysłowie, szanowanym zawodnikiem.
Nie mija kolejne kilka miesięcy. Marianna Schreiber zaczyna walczyć o to, żeby gale freak fightowe się nie unormowały. Nie chodzi o to, żeby zamknąć freak fighty. Chodzi o to, żeby unormować zasady ich nadawania, żeby dzieci dwunastoletnie nie miały dostępu do tej patologii, do tych wyzwisk, do tego wszystkiego, co się dzieje nie w trakcie samej gali, czyli samego eventu sportowego, w trakcie tych wszystkich konferencji, które są okołogalowe. Bo o ile zawodnicy biorący tam udział, naprawdę niektórzy się starają, przygotowują, naprawdę walczą tam no, najlepiej jak potrafią, o tyle i o ile można to nazwać w pewnym wypadku eventem sportowym, no walk, sztuką walki, no tak to nazwijmy, nie wiem jak to powiedzieć, żeby nikogo nie obrazić, ale gale to jest jedno, natomiast cała otoczka, która jest przed galami, w których Marianna też bierze udział, jest niczym innym jak cholerną patologią, promowaniem patologii, pokazywaniem patologii i tutaj właśnie wchodzi państwo, które stara się unormować, żeby dzieci do szesnastego, moim zdaniem nawet do osiemnastego roku życia, nie miały dostępu do tych cholernych konferencji. Marianna idzie o krok dalej. Posłuchajcie, Marianna naprawdę walczy w Polsacie o to, żeby freak fight stał się, nie wiem, sportem narodowym?
Ja, kiedy, kiedy zostałam samotną matką z dnia na dzień, gdyby nie te freak fighty, nie miałabym za co żyć. I
Co ciekawe, z jej wypowiedzi wynika wprost. Pan Schreiber ją zostawił. No okej, zostawił ją bez środków do życia, zostawił ją bez niczego. I gdyby nie freak fighty, to Marianna nie miałaby czego do gara włożyć. Ja nie wiem, panie Schreiber, panie ministrze Schreiber, naprawdę jest pan taki straszny, że pan nie płaci Mariannie ani dziecku, ani grosza? Nie jest pan w stanie, nie wiem, pomóc im? Dostaje pan dodatek mieszkaniowy. No niech pan Mariannę przygarnie z tym dzieckiem. No cholera jasna. Niech pan nie powiela patologii, w której i tak już pana była żona czuje się jak szambonurek. Mam nadzieję, że ten dziwny program, bo z podróży, ale jutrzejszy program będzie już, cholera, z Seulu chyba, albo nie wiem, bo jeszcze mam jedną przesiadkę, bo ta podróż dzisiaj naprawdę jest gruba. Lecę naście godzin, a mógłbym to zrobić w kilka godzin, ale postanowiłem, tak jak powiedziałem, polecieć taniej, a nie wygodniej. Widzimy się, mam nadzieję, za chwilę.